Podaj dalej. Pamiętasz czasy, gdy rywalizowałeś na ulicach, budując swoją legendę w Need for Speed World? Te niekończące się wyścigi, adrenalina w żyłach i zapach spalin, wspomnienia, które pozostały z nami na zawsze. Ale wszystko miało swój koniec. Serwery zamknięto, a nasza pasja została stłumiona. Myśleliśmy, że to koniec naszej przygody. Ale mamy dla ciebie dobrą wiadomość. Dzięki oddanym fanom i nowym modom Need for Speed World wraca do życia za darmo. To nie tylko gra, to wspólna pasja. Odkryj stary świat zupełnie na nowo i sprawdź swoje możliwości. Twórz własne auta, rywalizuj z przyjaciółmi, a może z nowymi znajomymi. Każdy wyścig to nowa historia. Dołącz do naszej społeczności. Ścigajmy się razem, dzielmy doświadczeniem i wspólnie przeżywajmy niezapomniane chwile. Nie czekaj. Powróć do świata, który kochasz zupełnie teraz za darmo. Pobierz Need for Speed World i dołącz do nas w tej niesamowitej podróży. Nostalgia czeka. Wejdź w opis już teraz. Pozdro. Czas na prędkość. Czas zapierdalać. Vrm, vrm.